Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i cieszę się, że widzieliście to moje hartowanie ciała i ducha <laughs> na balkonie, ależ oczywiście dzień dobry Alinko. Witam wszystkich obecnych, obecnych witam. Kochani, ja sobie zdaję sprawę, że chodzenie po śniegu, po działce, czy w lesie, czy gdziekolwiek po ziemi bezpośrednio to jest najlepsze, po trawie przykrytej śniegiem. No ale jak ja mam do dyspozycji balkon, a i nie chcę robić sensacji pod blokiem, posłuchajcie, to też nie o to chodzi. No może tak, jak będę w Polsce, będę chodzić na bosaka po podwórku, czy po śniegu, czy gdziekolwiek w innym miejscu. A tutaj no mam balkonik, chociaż nie, mam w zeszłym roku nagranie, jak wyszłam pod blok i przeszłam się po śniegu. Także wszystko jeszcze, kochani, przed nami. Zapraszam na y, dzisiejszą, powiem tak, w zależności kiedy ćwiczycie, poranną lub popołudniową, lub południową, lub wieczorną gimnastykę. I kochani, tak. Lecimy. Oglądałam dzisiaj jakieś takie ćwiczonka, czyli tak, mamy kij od szczotki i prostujemy naszą sylwetkę. Czyli ćwiczymy łopatki. Oczywiście mięśnie między łopatkami również, kręgosłup również. Poprawiamy naszą sylwetkę, także ćwiczymy mięśnie z przodu, z tyłu, tak, rąk, aby nasza sylwetka no, była taka elegancka, prawda? Mi tutaj kaptur przeszkadza. <laughs> Także kochani, witam, witam. Oglądałam dzisiaj jakiś taki program dla mm, jak poprawić sylwetkę. No i cóż, cieszę się, że to wszystko robimy, tylko tam y, jakiś taki trener personalny to był, to rozbił, to znaczy, posłuchajcie, przez pierwsze dziesięć minut y, ładnie powiedział, jak będziesz ćwiczyła dziennie, ćwiczył pięć minut, to dobrze, jak dziesięć minut, to bardzo, a jak piętnaście minut, to to już w ogóle rewelacja. No to my, kochani, ćwiczymy piętnaście dwadzieścia, także super rewelacja. <laughs> I on po prostu po kolei, najpierw była głowa, także takich początkujących. My, kochani, już jesteśmy dalej, idziemy, a każdy, kto zaczyna, to tak jak zawsze mówię, od takiego ćwiczenia, jak ci pasuje, zobacz, ile mam różnych filmików, różnych ćwiczeń, bo to każdy filmik to zawsze jakieś tam ćwiczenie zawsze inne wchodzi. I wtedy też warto. Warto też zacząć, jeżeli jeszcze nie zaczęłaś, nie zaczęłaś, nie zacząłeś <laughs> ćwiczyć tutaj z nami, to zobaczyć na przykład tą gimnastykę kanapową, czy na gimnastykę na krześle. Tak są takie playlisty. I wtedy będzie ci łatwiej właśnie siedząc sobie i zacząć ćwiczyć z nami tutaj już razem. O, oczywiście ćwiczymy tak, jak nam pasuje. Ćwiczenie. Zadaniem tych naszych ćwiczeń jest, aby rozruszać wszystkie mięśnie naszego ciała. Czyli, kochani, tak, robimy najpierw kółeczko jedną ręką, ramieniem, tak, o, zobaczcie, ramieniem. Tak, odblokowujemy tutaj te mięśnie, te tak zwane kaptury, czyli te mięśnie tutaj na plecach.
No bo z reguły to jest tak, że jesteśmy pochyleni, czy siedzimy, czy przy komputerze, czy w ogóle siedzimy i jesteśmy, no trudno siedzieć i być wygiętym do tyłu, prawda? Robiąc coś z przodu. No to rozluźniamy te mięśnie, które nas trzymają i one są spięte. No spięte są, trudno, żeby były niespięte. Czyli rozluźniamy. A teraz kółeczko drugim ramieniem i rozluźniamy. Do tego zawsze wprowadzamy wdech, wydech, kochani. Przed ćwiczeniami wietrzymy pokój. No ja chyba szybko, no tak, w tym roku już, no nie, no mogę jeszcze wyjść. Tak, w grudniu na śnieg, na balkon nie wyjdę. Chociaż nie wiadomo, co będzie jeszcze w grudniu, <laughs> ale już wiem. <laughs> Tak, macie, kochani, rację. Trochę przegięłam w tej koszulce w grudniu na balkonie, ale, bo słuchajcie, wszystko trzeba spróbować. Kiedyś mój brat pojechał, poleciał do Tunezji z kolegą w październiku. I oni byli wszyscy tam zdziwieni, że oni we dwóch, no jak to, przylecieli, było morze ciepłe, ciepłe. No nasze lodowate jest bałtyckie, prawda? Nawet w, w lato, lato, tak. Nawet jest tak czasem, jak jest prąd ten zimny, że jest chłodniejsze latem, jak są duże upały. I oni się kąpali, przylecieli z powrotem, brat się rozchorował, a koleżanka lekarka, która przyszła i mówi tak, a to gdzie ty byłeś? Co toś tak się rozłożył? On mówi, a wiesz, kąpaliśmy się w morzu. A ona mówi tak, i jakbym poleciała do Tunezji, też bym się wykąpała. Dobra, a teraz to się kuruj. <laughs> No kochani, no cóż, trzeba w życiu różnych rzeczy próbować. A co będzie? Wcale nie jest powiedziane, że coś tam będzie, ale różnie się trafia, można być przygotowanym. Dobrze. Teraz, kochani, rozluźniamy dalej naszą sylwetkę, ale rozluźniamy tutaj te nasze mięśnie, to wszystko, co nas kręgosłup nam trzyma, czyli robimy wymachy. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery. Moja w tej chwili prawa ręka u góry zgięta, lewa wyprostowana wzdłuż ciała. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Kochani, u nas śnieg nad ranem, gdzie nad ranem, około pierwszej, bo wstałam akurat w nocy, sypało solidnie. Czy jest dużo? Ja wiem, no samochody są całe zakryte, czyli takie, wiecie, nasypało, nie wiało, także nie, nie ma jakichś tam zasp, nie widać. No myślę, że z piętnaście centymetrów to jest jak nic. No i minus trzy i trzyma. Dobrze, niech będzie zima. Bo teraz mamy styczeń. Kiedy ma być śnieg? No w lipcu. <laughs> Także mamy styczeń. Niech się zima trzyma. O.
Ok, kochani? No zobaczymy, jak długo wytrzymam w tej bluzie. Jak na razie jest mi dobrze. Dobra, no jak człowiek wywietrzył, to też tak, taki przyjemny chłodek czuć. Teraz, kochani, stoimy sobie, ręce na wysokość piersi, klatki piersiowej i raz, dwa, trzy i wyprost. Raz, dwa, trzy i wyprost. Raz, dwa i wyprost. Filipie, dzień dobry. Macham do ciebie, macham. <laughs> Raz, dwa, trzy i wyprost. Raz, trzy i wyprost. Raz, trzy i wyprost. Raz, trzy i wyprost. Raz, dwa, trzy i wyprost. Kochani, byłam dzisiaj już u mojej Gizeli z kaweczką. Wyprost. Raz, dwa, trzy, yy, trzy i wyprost. Raz, dwa, trzy i wyprost. A wczoraj, kochani, zrobiliśmy sok z buraków, surowych buraków tylko obrałam, do tego sok, marchewkę obrałam. Słuchajcie, jakie te soki takie przez sokowirówkę wyciśnięte. Jakie one są pyszne. I wtedy, jak piję taki sok, to widzę tą różnicę, bo niby ze sklepu przecież zastawione całe regały, nie tylko napojami, też sokami, ale to nie są te soki. Okej. Dobrze, kochani, a teraz stoimy sobie, podpieramy się rączkami tutaj w pasie i robimy skręty. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. A, bo było pytanie, zobaczcie, a to jest moje, to jest moje nowe spojrzenie, a może jakoś tak, bo to tak ciężko mi zawsze powiedzieć, żeby było widać, żeby było dobrze oświetlenie, a może tak. A, także to taki jest aktualnie, w jakich tonacjach maluję. O, tak może tutaj będzie lepiej widać. <laughs> Także o, także w takich tonacjach. Tutaj ta kwiaty to są kosmosy. O, o, nie krzywo, nie krzywo, o. I bardzo lubię tą ścianę, jak widzicie, zdjęłam poprzednie dekoracje odłożone, a te już następne się malują. Dobra, ćwiczymy się. Raz, jak się obejrzałam, to zobaczyłam obrazy, no. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, hop, raz, dwa. O, jak to? Raz, dwa. Trzeba się trzymać. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz. Głowa chodzi razem tutaj z tułowiem. Stoimy sobie tylko równo na nogach. Bioderka sobie stoją, a my tutaj górę kręcimy. Brzuszek wciągamy, żeby te mięśnie brzucha naszego też pamiętały, że no jednak ćwiczymy, ćwiczymy te mięśnie, ćwiczymy. O, chwilunię, jeszcze poćwiczymy, żeby taka minutka była.
Ok. Teraz, kochani, parę wygięć. To takich nie to, że to my robimy minutę wygięcia. Jak Wam pasuje, zawsze możecie zatrzymać filmik, tylko chodzi o to, żeby przegiąć z tyłu. Moment, moment, ja się tu poprawię. I przeginamy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Dobrze, teraz wymachy nóg i raz. Ja to dopiero, posłuchajcie, kochani, na filmie widzę. A pamiętajcie, że każdy ma w telefonie nagrywanie, można postawić, nagrać sobie, włączyć telefon, nagrać i zobaczyć, jaki mamy etap, jak wysoko podnosimy. O, tutaj na przykład w tym ćwiczeniu. Ja się wczoraj dopatrzyłam na filmie, że nie jest tak źle. <laughs> Nie jest tak źle. Ok. Teraz, gdy robiliśmy przegięcie do tyłu, to mi się przypomniało, że jeszcze jest takie ćwiczenie, kochani, czy przegięcie rąk w sensie do tyłu, to teraz robimy tak. No ja się tutaj o ścianę nie oprę, ale możecie się oprzeć. I stoimy. I o, zobaczcie, raz, dwa, przeginamy. Ręka nad głową i na boki. To już po prostu tutaj tułów ciągniemy. A teraz druga strona. Lepiej jest przy ścianie, bo wtedy staramy się, aby ta ręka, co jest nad głową, była jak najbliżej ściany. I z powrotem. Druga strona. I teraz, kochani, jak się już troszeczkę garbimy, to jak się oprzemy o ścianę, to już wtedy widzimy tą różnicę, bo jeżeli nam się, nam się wydaje, że się nie garbimy. Kochani, pamiętajmy, że jak wyćwiczymy tutaj te mięśnie, można też panowie, tu podpowiadam, z sprężynami trochę poćwiczyć. Będziecie bardziej tacy wyprostowani, tacy eleganccy. To klata sama. Posłuchajcie, to jest tak, że jak człowiek ma te mięśnie takie zwiotczałe, to taki jest pochylony. A jak tu troszeczkę się przetrenuje, to już od razu się z automatu prostuje. Tak, bo mięśnie trzymają. To nie ma jakiejś... Słuchajcie, czary, czarujemy. Czary, mary, hokus pokus i mięśnie nas trzymają i chodzimy prosto. O, to tak możemy powiedzieć. Jak ktoś nas spotka i powie, no zresztą ja tak ostatnio, czy ostatnio, widziałam kiedyś y, syna koleżanki, mówię, Mateusz, co ty tak urosłeś? A on mówi, ciociu, jestem wyprostowany, bo się ćwiczę. Faktycznie, no faktycznie się garbił. No, jaka to różnica. Dobra, na bok. Raz, dwa, trzy. Przeginamy się. I tu też brzuszki wciągamy.
Ok. Teraz, kochani, takie ćwiczenie. Sobie staniemy i teraz tak, uwaga. Robimy ruch miednicą. O, to jest też, nie jest proste. O, zobaczcie. O, miednica. Tu sobie stoimy prosto i tylko na miednicę chodzi, czyli wciągamy tutaj pępek i ruch, o, zobaczcie, ruch. Myślę, że widać, bo bokiem stoję. O, także zobaczcie, tu. No i od razu, posłuchajcie, powiem wam tak, to nie jest proste zrobić od razu tak, że się nie stresujcie, jak wam nie wychodzi. Także stoimy i o, to tak jak posłuchajcie, kiedyś tam Patrick Swayze, jak ci tancerze, jak oni, to im tam te tyłeczki chodzą w lewo, w prawo, nie tylko babeczkom, facetom też, zwróćcie uwagę. I teraz zobaczcie, o, o, hop, hop. Także to takie kołysanie, kołysanie, ćwiczenie bioder, nie to, że na boki, tylko do przodu, do tyłu. O, o, jak tutaj lędźwiowy kręgosłup. No, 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 jak to, zobaczcie. Jakie fajne. Okej. I teraz tak, opieramy się o ścianę. Kochani, także znajdujemy ścianę i będziemy się tak, opieramy się. No tak, stajemy w odległości, zobaczcie, jestem oparta o ścianę na wyciągnięte ręki. No halo, tutaj moje obrazy. I będziemy przekładać na zmianę ręki. Czyli, zobaczcie, stoję przy ścianie. Ta oparta, prawa oparta o ścianę, dłoń, a lewa na ramieniu. I robimy takie przeskoki, opierając się o ścianę. No i lecimy. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia, tak, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, ćwiczenie rąk, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Uff, dawno, kochani, a ja sobie wezmę mój taborecik, bo go lubię, w ogóle go lubię, powiem wam, że on jest taki praktyczny. To jest taki, no to jest wiadomo, taborety do, pod prysznic, prawda? Chodzi o to, że łatwo się go myje, spłuka. Nie, nie jest, nie jest z drewna, także to nie to, że tam się coś zamoczy. Plastik leci, także lecimy i kochani, zobaczcie. Opieramy nogę o stabilnie, stabilnie o kanapę, czy o fotel. Czy jak opieramy o taki stołek czy krzesło, to pamiętamy, żeby to było stabilne. Żebyśmy sobie tak... <laughs> Jak to się mówi? Jak to jak małe dziecko, jak biegnie się przewróci, to się mówi, złapałaś zająca, nie? <laughs> Kochani, jakby ktoś był zainteresowany takim oto, takim czy innym, czy któryś z moich obrazów, czy w ogóle jak macie jakiś pomysł, jak na przykład malowałam słoneczniki, to widzieliście. Jakiś taki pomysł, no myślę teraz o makach, o polu makowym. To ja, posłuchajcie, swoją wizję chętnie zawsze namaluję. No. Dajcie znać, przecież to nie jest problem. O. Tak jak już niedługo, Joasiu, do ciebie, ale jeszcze chwilę czekam. Także już jestem naszykowana, bo będę wysyłała te moje, mój słonecznik pod polskim niebem do Australii. Ale jeszcze chwilunię, także nie niecierpliw się, wszystko jest już naszykowane. Tylko jeszcze chwilę, bo chciałam tam coś dołożyć, także proszę o cierpliwość. <laughs> Wszystko przyjdzie, wszystko przyjdzie zaplanowane. Dobra, lecimy dalej. O. Powiem wam, kochani, że jak teraz trochę leżałam, to no tak, ja wam się śmiałam, to śmiałam się, że taki robiłam przegląd sytuacyjny, no bo wszystko mnie interesowało, miałam czas, to to i, i co się dzieje w Ameryce, i tam gdzieś w Korei. Kochani, tak jest to wszystko, oni, te media to tak, e, takie to wszystko jest tak, ja wiem, że to te nieszczęścia, jak są jakieś takie straszne sprawy, to to przyciągają, ale to tak już jest, żeby może krótko i jakoś tak, to tak to wszystko opowiadają o tym, tym żyją. Ja wiem, że to są, <laughs> to jest wszystko trudne, ale jak tak się człowiek nasłucha, to ja się nie dziwię, że człowiek później, każdy z nas jest jakiś taki dobity, zobaczcie. Bo ja rozumiem, przyjąć dobrze, rzeczywiście współczujemy, temat się zamyka. No bo co ja pomogę, co ja pomogę w Kalifornii? Jak to byli właśnie nieprzygotowani. Pierwsze co, jak przyszła pani burmistrz, to obcięła <laughs> co? Pieniądze na straż pożarną. No, no kochani, no właśnie, to to myślenie, myślenie jest potrzebne, ale to nie mnie ani oceniać, tylko ja mogę powiedzieć na podstawie własnego podwórka, co zrobić, jak brać wszystko pod uwagę, kochani. No tak jak jest z ogrzewaniem. Kiedyś wszystko było na elektrykę, bo był prąd tani. A jak się prąd podrożał, to może nie prąd podrożał, tylko opłaty za, za klimatyczne podrożały, bo to prąd dalej jest tak samo robią i tak samo sobie płyną, jak płynie.
No i teraz co zrobić? Właśnie, żeby być mądrzejszym. I żeby nie płacić tyle za ogrzewanie, jeżeli było wcześniej na prąd. Także kochani, tak to o to chodzi, żebyśmy otwierali oczy, żebyśmy wyciągali wnioski, prawda? Żebyśmy wyciągali wnioski. Okej. Dobra. Zobaczymy, czy mi się uda, ale to ja tu nie zrobię. <laughs> Ja jestem za słaba, ja się boję robić pompek. <laughs> To chociaż tak troszeczkę. O balustradę mi zawsze łatwiej, bo balustrada jest wyżej. <laughs> A zdawało mi się, że mam mocne ręce, ale jakoś te pompki to jakiś zawsze z dystansem. Z dystansem, ok? Dobrze, kochani, a teraz jeszcze parę skłonów i się zbieramy. I szykujemy obiad niedzielny, prawda? Ok, dobrze, czyli sobie stoimy i raz, dwa, trzy i wyprost cztery. Czyli tak, skłon, aby położyć dłonie na podłodze i wyprost. Raz, dwa, trzy i wyprost cztery. Raz, dwa, trzy i wyprost cztery. Raz, dwa, trzy. Kładziemy ręce na podłodze i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Nie kładziecie jeszcze całych rąk, nie stresujcie się. Ćwiczymy, porozciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok? I teraz jeszcze tak sobie luźniutko, o, poruszamy. Pozdejmujemy to wszystko, co mamy z nóg. Trzęsiemy, strząsu, wstrząsamy, wstrząsamy. Bo to wiecie, trzęsienie to jest coś takiego. To jest dobre na koniec dnia. I strząsamy to wszystko z siebie, a jeszcze dodatkowo z nóg. I na koniec już opukiwanko. To zawdzięczam, tak powiem, to, to, że się opukuję i Wam polecam pani Monice, doktor neurolog, która mnie zainspirowała. I ona ma rację. No jak tutaj? Jak ćwiczyć nasze węzły chłonne? Opukiwać. Jak pobudzać? No bo cóż, no ćwiczyć nie naćwiczymy, ale możemy pobudzić. I tutaj w zgięciu rąk. I tu. I zaraz dojdziemy do węzłów wartowniczych. cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery.
I teraz, kochani, tak już na zupełnie na koniec, to mi się przypomniało, że no co robi osoba, która ćwiczy, która pamięta, że są ćwiczenia, że trzeba wykorzystywać, że ćwiczymy każdą sytuację. No to, nie wiem, stoimy gdzieś i raz, i dwa, i ćwiczymy stopy. Stoimy w kuchni, przytrzymujemy się blatu lub nie musimy się przytrzymywać blatu. Nie wiem, ja też zaraz pójdę, tak powiem, obiad szykować. A dzisiaj mam łazanki, także już są przygotowane, bo już wczoraj się nagotowałam tych łazanek z kapustką elegancką, fajna taka kwaśna kapusta, ja lubię kwaśną kapustę. Nie płukam, także kwaśną zawsze gotuję, kapustę kiszoną. O, i kochani, i stojąc w kuchni, to już tak a propos kuchni, i to jest to ćwiczenie. O, ćwiczymy stopy. Łydki oczywiście. Kochani, bardzo Wam dziękuję. Jeszcze tylko tak pokażę z bliska. Zobaczcie, jak to te, te moje dzieła wyglądają. Powiem Wam, że lubię je malować, bo to tak, to nie jest tak, że się maluje od razu, bo najpierw się maluje tło, później jeden kolor. No bo zobaczcie, tak jak tutaj, prawda? Później się na wierzch następny nakłada, czy kwiaty. No to tak jak namaluję różowe, no to zostawiam, żeby wyschło i się biorę za białe. No i to tak. I wtedy na przykład jest łatwiej, bo maluję od razu dwa. Czyli mam dwa i no i tak jak mi to płynie, to tak maluję. No tutaj to te moje fioletowe, to ta moja dekoracja, bo jak Wam mówiłam, mam z tyłu fioletową ścianę. Kochani, bardzo Wam jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia. Do jutra. Pa! A u mnie zima, no zima, zima.